Dzień dobry, kochani, z tej strony mama parki bliźniaków autystycznych czteroletnich. W tym filmiku chcę powiedzieć o synu, w drugim o córce. A więc ciążę miałam zagrożoną bliźniaczą. Urodził się maluch poprzez cesarskie cięcie w 37 tygodniu ciąży. Niestety godzinę po porodzie syn trafił mi na OJOM, zachłysnięcie się wodami płodowymi. I tam spędził 5 dni. Trochę później jeszcze trafił mi na salę ogólną po OJOM-ie, żeby sprawdzić, czy wszystko ok. No i trafiliśmy do domu. W domu mnie zaniepokoiło, że dziecko się nie może obrócić, tak odpowiednio trzymać główki. I poprzez wymuszenie od pediatry skierowanie do ośrodka wczesnej interwencji się okazało i potwierdziło się to, co rehabilitant, którego znalazłem, który do nas przyjeżdżał, potwierdził ośrodek, że syn ma asymetrię i obniżone napięcie. I w międzyczasie też dzięki temu rehabilitantowi, który do nas przyjeżdżał, syn był tejpowany, więc to jakoś może minęło albo się zminimalizowało. Bo z powrotem, kiedy dziecko zaczęło już chodzić, to ośrodek wczesnej interwencji mojego syna skreślił, bo po co dalej. W międzyczasie jak byliśmy w żłobku, tak, jak miał rok z hakiem, zaniepokoił mnie coś, bo przed żłobkiem syn fajnie współpracował, w miarę tak, był kontakt grunta z nim. Miesiąc po żłobku, mówię, kurczę, dziecko się zamknęło w sobie, nie ma kontaktu, jest jakby w swoim świecie. Zgłaszam to nieraz opiekunkom, one to lekceważyły. 8 miesięcy po tym, jak już dziecko było w żłobku, tak, gdzie zostawało dwie uwagi, się okazało, że to, co ja cały czas im trajkotałam, przy pani dyrektor miała odwagę powiedzieć, tak? I szukałam przyczyny, co się dzieje. To dzięki mojej mamie, jak jeszcze nie było na papierze werdyktu odnośnie ADOS-u, że to jest autystyk, to dziecko chodziło do Dream Labu na wczesne wspomaganie, na WWR i do piątki na OKRO. Później jak już były te papiery od psychiatry, od poradni, to dalej działałam. Dzięki pani dyrektor z Odisu było tam miejsce, bo no, w roku szkolnym zostały dzieciaki syn wywalone, tak, ze żłobka.
I dalej się ćwiczyło, działało. Rok chodził do Sotisu. W międzyczasie też chodziliśmy, jeździliśmy dwa razy, byliśmy na turnusie. Na pierwszym turnusie to po prostu rewelacyjnie, bo przed turnusem mój syn nie trawił koni, nienawidził. A tam pani Beatka po prostu zdziała cuda, że mój syn po prostu kocha konie, kocha kaski, tak, i w ogóle, i w szczególe. I też mój syn się jakby otworzył, tak, bo znikomy wtedy już był rok temu kontakt, patrzył się na ciebie, tak, teraz na teraźniejszy to wymusza czasami ten wzrok. A wtedy to po prostu nagle angielski poszedł, tylko wiadomo, alfabet i od 0 do 20, gdzie na turusie byli tylko Polacy albo Francuzi. Metoda krakowska, więc skąd ten angielski, to do tej pory nie wiem. I teraz mówię, w tym roku to mój syn układa swój alfabet, tak, z gąbki. Tylko niestety ma 4,5 roku i nadal robi pieluchę. Usiądzie na nocnik, tylko jak mu się zdarzy obok zrobić nocnika, no to już nie ma prób. I w tym roku mój syn, dzięki temu, że też zmieniliśmy przedszkole na piątkę w Sopocie, gdzie tam uczą samodzielności, mój syn się ubiera, rozbiera. Dzięki zajęciom u cioci Oliwii, gdzie też dziewczyna, kobieta, pani trener ma podejście do takich dzieciaków, też się przez to otworzyły. Dzięki trenerowi Brzoskowi, który stworzył dla takich dzieciaków grupy, tak, są dla autystyków. Też dziecko po prostu się otworzyło, jest, jak to się mówi, wśród swoich, tak. A więc jeszcze bym chciała jakieś tusy może, nie wiem, albo dodatkową logopedię, bo cały czas ćwiczę z nim, żeby po prostu ten język polski ruszył. Bo dzięki siostrze, która jest jego siostrą bliźniaczką, tak, idzie słownictwo, tylko że no nie polskie. Polskie to jak widać na jakimś filmiku to było auć. I na jakimś filmików widać może na TikToku, że idzie powtarzanie się. Chyba pierw siostra mówi, a później on. Tylko właśnie nie wiem, czy to jest świadome, tak? To tylko, a bo Jaśmina coś powiedziała, tak? To ja też to powtórzę. Więc bym chciała po prostu radę, nie wiem, jakiegoś specjalisty też, czy się łudzić, czy nie. Ja chcę też mieć psychiatrę, bo poprzednia psychiatra to po prostu Jaśmin Staśka po prostu tragedia.
Bo psychiatra to po prostu zero kontaktu z moim synem czy coś, a u córki jak zmieniłam psychiatrę, to do rany przyłóż. A więc teraz są w przedszkolu, zaraz po niej jadę, bo dzisiaj miałam akcję taką, że po prostu kierowcy potrafią stawać, że się w pale nie mieści. Dobrze, moja mama odwiozła córkę, bo ja bym nie mogła jak wtrącić mojej córki do auta. Na styk ktoś stanął i musiałam niestety wezwać policję, żeby mi pomogła wyjechać, tak? Bo ilekroć dawałam do tyłu, to szkoda gadać. Co do kierowców i ludzi, co niektórych. Więc jak macie jakieś pytania co do syna, to mówcie, może będę mogła podpowiedzieć, poradzić, bo cały czas ja też działam, cały czas myślę, patrzę, co jeszcze mogę zrobić, gdzie jeszcze iść. Albo użyczyć moją córkę, żeby ruszyła z mową tak jak u mojego syna, po prostu ona go ciśnie, ciśnie wzrokowo czy coś, to po prostu ciśnienie jest równe.